Witam Państwa, jestem Piro, a to rozpakowanie puzli My Little Pony. Przód prezentuje się następująco. Mamy tutaj informację o tym, że puzzle składają się ze stu sześćdziesięciu elementów oraz że są przeznaczone dla osób od piątego roku życia. Na odwrocie pudełka mamy logo producenta, logo My Little Pony oraz ostrzeżenie o tym, że są one nieodpowiednie dla dzieci w wieku poniżej trzech lat, ponieważ istnieje ryzyko zadławienia. Na jednym boku mamy informację o tym, że znajduje się sto sześćdziesiąt elementów. Tak samo jak z przodu. Tu mamy dodatkowo informację o wymiarach, jakie będzie miał rysunek. Na kolejnym boku znowu informacja o ilości elementów i tak samo od dołu. Zabierzmy się teraz do otwarcia. Zobaczmy, co mamy w środku. A w środku woreczek z puzzlami. Otwórzmy nasz woreczek. I takiej oto wielkości są poszczególne puzzle. A tak prezentują się ułożone puzzle. To by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia następnym razem.